Pytanie jest po prostu, niezależnie od tego, czy tam Amadi wygra teraz grube miliony, bo prawdopodobnie coś tam wygra, tylko żeby też po prostu się zamknął. Pytanie jest takie, co by się stało, nie? Teraz to chodzi tylko już tak racjonalnie, teraz do moich fanów, a nie do... O, ja zaraz się... Tutaj mi nikt nie wyjaśni, mordeczko. Pytanie jest takie, czy mi się opłaca nadal w to samo bawić, co oni się bawią? To już od paru lat mamy to pytanie, tak? Dlatego ilu z was by przyjechało na ten koncert? Ilu z was by przyjechało na ten koncert? To jest jedyne pytanie, które mam. To, że tutaj ktoś tak, ja tutaj przyjadę. Co to jest tyle, kurwa, psów koncertową i w przyszłym roku podczas tej trasy koncertowej zagra Lech, to mi się wtedy opłaca. Ale żebyście wy, jako moi fani, jako moi fanatycy, jako moi ludzie zrozumieli, że to nie chodzi o to, że ja nie przyjeżdżam i tak dalej. Słuchajcie, patrzcie, kurwa, ile pod górkę ja dostałem. <coughs> Więc jeżeli jest tak, że na przykład, okej, jest 100 razy pod górkę, nie ma problemu. Tylko pytanie jest takie, na ile razy to się, kurwa, opłaca? Niż po prostu tam pojechać raz w przyszłym roku, zrobić to porządnie i tak dalej, niż teraz, kurwa, wszystkich, kurwa, ściągać po ciebie, mówić, ej, słuchajcie, jedziemy teraz do tego. Ale jak to? No teraz jedziemy. Nie wiem, czy to się teraz po prostu opłaca, nie? Ja mogę tą samą